Jeśli tutaj też masz perełkę, no to jesteś bogiem.
Dobra widzowie, to jest kolejna już areneczka.
O, oczywiście, no też nielubiana, bo rzadko tu się perełki spotyka, z tego co ja wiem.
No i co, ale ja lubię ją, bo to fajnie jest.
No, taka mała mapka.
No bo tu fajnie. Pingwin! Pingwin! Po twojej lewej jest pingwin.
O nie, to jest polski pingwin!
Polski pingwin!
O Jezu! O Jezu!
Pingwin! Pingwin! Ja ci fan alta wyślę! Pingwin! O mój Boże, o kurcze!
Tam pingwin jest słaby.
O kurcze!
Ja mam więcej od niego subów. No i to, że on ma 2 miliony. A ja mam 33 miliony.
I co z tego, że on więcej hajsu zarabia? I co z tego, że sprzedał się w reklamie Fanty, Kajko też się sprzedał.
Sprzedał.
Wszyscy się sprzedali.
A ja się nie sprzedałem.
Ty się sprzedałeś, bo ty zareklamowałeś serwer Jasia.
<laughs> Nie.
Tak, to co mówiłeś na odcinku, jesteśmy na Jaś, coś tam, coś tam, coś tam.
O, ale ten pingwin jest słaby, ale klepę, ale strefy wchodzą.
Hardcore, dat perełka.
Ale ten polski pingwin słaby był. O Jezu! Ale typek teraz zlamił.
Jaki gościu ma nick? Wiktor 1, 2, 3, 4, 5, coś tam, coś tam K.
Cześć kumplu. Wcale nie idę po ciebie. Wcale.
A ja wcale nie próbuję tam do niego pójść.
Wcale.
Wcale.
Nie, nie.
No nie, co ty? Ja bym ci coś takiego zrobił, no ja. Co ty, ja jestem twoim sponsorem,
Nie! Nie, nie, nie!
<laughs> Coś jeszcze?
ja sponsoruję twoje śmieszki.
Drewnem w ryj?
Co ty? Drewnem? Drewnem?
Ja cię zniszczę. Zobaczysz.
Drewnem?
Zobaczysz, ja cię zniszczę.
Drewnem w lip?
No chodź. <laughs> Ty mnie uderzyłeś dwa razy i dedłem.
No, już.
No dwa razy.
No bo dwa razy walnąłem ciebie jeszcze raz, Kamil. Mhm. To sobie obejrzy filmik potem jeszcze raz.
A w ogóle... A ty się paliłeś się w lawie?
Ha! Ciota Lukas! A wygrałem.
No, bo ty jesteś hardcore.
A on ten... A ja widziałem, że ty się paliłeś.
To.
Ja? Nie. Oni cię palili. Skacz, skaczcie, skaczcie.
No.
I ja się skoczyłem. Ja się skoczyłem, tak dokładnie. Na jakiej jesteście mapie? Na takim więzieniu? Ok. I moje pytanie, dlaczego ja nie mam wziąć jakiejś klasy? Ja pytam.
Bo trzeba mieć punkty. Trzeba być mocnym.
No to ja mam punkty.
Ile?
Ile? 19? Jakoś tak?
No to napisz coś na czacie.
Nie wiem, chyba bodajże 13, ale pewnie teraz mi się zmniejszyło.
Napisz na czacie coś.
12, no o jeden punkt mniej.
12.
Spadłem.
120. Dobra, z więzienia wszystko zgarniam. Pyk, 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 pyk.
No bo ty, Kamil, jesteś w swoim dawnym domu, bo ty też byłeś w więzieniu. I z tego, co ja wiem, no to ty tam dla nich pracowałeś i zbierałeś dla nich widelce.
Widelce.
<laughs> Żeby mogli z nich zrobić klucz.
<laughs> Da się.
No. Pozbieramy razem widelca?
Za darmo. Za darmo widelce. Kradzione. Tylko wcale nie kradzione.
No czemu zawsze jakieś friksy, kiedy ja jestem za nimi, no to mnie klepią za pleców i od razu wiedzą, że ja tam jestem.
Bo jesteś friksem.
Aha, zabawne. I co z tego, że gościu zaglądał do skrzyni i mnie klepał przy okazji?
No właśnie.
I co z tego?
No właśnie.
To jest normalne. No właśnie.
Taki typowy ignor. No właśnie. No.
No właśnie. Ty się tam nie odzywaj, bo ty nawet nie potrafisz zrobić dirta w Minecrafcie. A się dirta robi z ziemi, a ziemia to dirt. Wiesz, a dirt to ziemia. To logika. Nago ma godzina.
Ale z ciebie nago ma godzinę.
A tylko, że tutaj gościu ma nick nago na godzinę.
No właśnie tak powiedziałem.
Nie, powiedziałeś, ale z ciebie nago ma godzinę.
A. Mago ma godzinę, ale z ciebie!
Powiedziałeś ma godzinę, jakoś tak.
Ha, ha, ha.
Ma godzinę. A ja mam przynajmniej godzinę, a nie to, co ty mnie stać.
Hi, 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 hi. Hi, hi, hi.
Mnie stać na godzinę, a nie to, co ciebie. No tak, tak.
Dobra.
No właśnie do ciebie mówię.
Wezmę piec.
Nie śmiej się tak.
Zaraz 6 minut jest.
Za ile kończysz odcinek?
Kopię diaksy.
No.
Tu. Oczywiście. Do zrobienia. No właśnie.
Boże, po co ci diaksy?
Jak mam diaksy, jestem fajny.
Pomiecz.
He nie, ha nie, nie jestem taki jak ty.
Tylko że ty nigdy nie miałeś diaksów, bo ty zawsze z Game Moda wyciągałeś.
<laughs> Przykro mi.
No właśnie.
Ale zgadzam się z tobą.
<laughs>
No ja nie jestem... Ty nie jesteś taki jak ja. Diamenty wyciągasz. No tak. I teraz jesteś zgaszony, bo nie wiesz, co odpowiedzieć. Jechałem cię.
A ten, najlepsze pytanie, które zawsze zadają sobie ludzie. Jak umrę?
Nie.
No ty umrzesz w takiej formie, że będzie wielki huragan. I to jest tak, że im starszy, to twoje uszy są większe.
<laughs>
<laughs> I przyjdzie huragan.
Trzy typy zostały. Ja, Spartan.
Przyjdzie huragan, złapiesz się za uszy i będziesz miał takie lotki i będziesz latał, nie?
A ty, latawce?
I aż w końcu się wpierdzielisz na linię wysokiego napięcia i się spalisz.
Napięcia.
I wtedy twoje uszy spadną z głowy i jakieś dziecko sobie weźmie i zacznie je gryźć.
O, spotkałem typa.
Czy ja i ty zostaliśmy?
Tak.
Tylko ja i ty. 1v1.
O, kolega tutaj mi przyszedł.
Zróbmy to teraz. Zabijmy się.
Chodź, Spartan, chodź.
Kamil, spadnij!
No chodź teraz, chodź, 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 póki mam siłkę. Chodź tu.
Kamil, ja mam propozycję.
Czemu?
Chodź, Spartan, no.
Weź się potknij o sznurówki.
<laughs>
Kamil, uważaj, masz niezawiązane sznurówki.
Chodź tu, no.
Przez minutę się nie możesz ruszać, bo nie wiesz, jak zawiązać, bo zapomniałeś. Czekasz jedną kolejkę.
Chodź tu, Kliksie.
A czemu? Czekaj, czekaj, ja mam pomysł, jak cię załatwić.
No skacz tu.
Czekaj, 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 czekaj.
Cześć.
Ja mam tu pomysł.
Kurde, ty masz siłkę.
To przecież to jest niemożliwe, że co?
A ja sobie zjem zupę grzybową. Mam żupkę, żupkę.
No to ty masz zupkę? Oczywiście Spartan ma taki pomysł,
Ty miałeś siłkę, no to.
że będzie dawał link.
Siłka mi się skończyła zresztą.
Kamil, a czy to prawda, że będziesz dawał linki do swojego sklepa na kapselu?
Co? Prawda, prawda. Dobrze, widzowie, to jest już koń.
Skaczemy 3, 2... Co, już? Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dobra, skaczcie.
Będzie 5 lajków.
Nie, bo będzie 300.
A jak to?
To jest ta mapa, ta Ta fajna, gdzie można się fajnie chować.
Jak schować? Aha! Dobra, ogarniam już.
No, widzisz?
Jestem na tej fajnej mapie.
Na jakiej?
Słodziaśnej.
Ty jesteś Spartan z nami w ogóle?
Tak. Tam, gdzie każdy ma drzewko.
A co jest na środku?
Lawa. I nether.
Nie do końca przegrałeś, oddajesz 200 zł, nie?
I ten. Ogólnie ten netherrack.
I wtedy te 200 zł przeznaczamy na...
Na cel, którego taki siak ten. Taki siak nie spełnimy.
Nie, i wtedy te hajsy przeznaczamy na serwer, nie? I będziemy się utrzymywać swoich hajsów. Z 200 zł. Wygrałeś?
Nie.
Ja myślałem, że wygrałeś. Kamil, weź zrób przysługę hardkorowi i weź spadnij, bo hardcore ci ciągle pałeczki kupywał.
Nie.
Dajesz.
No, spadnij, spadnij.
No jaki cwel, no ty mu ciągle codziennie pałeczki kupywałeś przecież. To nie hardcore?
Co?
No ty mu codziennie pałeczki kupywałeś.
No tak, no.
No, Żyd. A on nie chce nawet w Minecrafcie skoczyć.
Nie, nie skacz.
Nie skacz, bo chcę cię jeszcze sobą poklepać.
Spokojnie, ty jeszcze nie wiesz, gdzie ja
Ja cię
Ja nie mogę tutaj...
jestem.
jeszcze zabić.
Tylko że on wie. On wszystko wie.
O nie, o nie, o nie, o nie!
To są dwie skrzynki?
Oczywiście.
Idziemy.
Dobra.
Wziął jak...
No, ja od razu wiedziałem, ja ci przecież mówiłem, żebyś skoczył.
Dobrze, widzowie! Z tej strony był Spartan 360.
Ale nie. I... No to weź poczekaj, aż Hubert skoczy.
Ze mną jestem Spartan 360 i teraz w tej chwili kończę odcinek.
Ej no, a zbagowałem się.
Ze mną był Ninjago 77.
No nie, czekaj, no jeszcze ja muszę skoczyć.
Ja dzięki bugowi serwera zniszczyłem te kwiaty. Patrz, Spartan, widzisz?
Ej, nie zniszczyłeś.
Jak to nie?
No nie.
Aha, dobra, bo ja nie widzę tych tekstów. A ja słyszałem, Kamil, że ty się kąpiesz w wannie. Czy to prawda?
W wannie tak.
No to ja ci życzę, żeby podczas kąpieli ci mrówki wyszły z kanalizacji, ha. I to jeszcze te czerwone, zmutowane, co przypominają Hulka.
Aha.
Są takie. Nie. Takie masywne.
Więc widzowie, z tej strony był Spartan360 i
Tak, zniszczyłem go. Dograłem.
No.
ze mną był tutaj jedna osoba, czyli Hardcore Ever
No to... Gdzie ty jesteś? No to pożegnajmy się tutaj w tym miejscu.
i Ninja Go 77.
Jej, papa!
I oczywiście ja, więc do zobaczenia.
Żegnam was.
Papatki. Pa, pa, widzowie.